Dzisiaj pokażę Wam, jak naprawić zepsuty akumulator, który, jak widzicie, tutaj pokazuje czerwoną kropeczkę, a gdy podłączymy go do ładowarki, to mrygają obie lampki. Oj, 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 co wtedy zrobić? Ho, ho, ho. Słuchajcie, po prostu bierzemy drugi, większy akumulator albo tej samej pojemności. Chodzi o to, żeby był dość dobrze naładowany. Jak widzicie, ten jeden działa, ten drugi nie działa, ma taką czerwoną kropeczkę. Podłączamy po prostu kabelkami minus do minusa w jednym akumulatorze i w drugim, plus do plusa. Tutaj tak wychodzi, że jak ustawimy je obok siebie, to muszą iść na krzyż. No i czekamy, czekamy krótką chwilę. Dzisiaj się udało bardzo szybko to załatwić. Jak widzicie, od razu po podłączeniu akumulatory pokazują, że są mniej więcej naładowane podobnie, ponieważ połączyliśmy ich bieguny. No i odłączamy taki akumulator po chwili, podłączamy do ładowarki i działa. Ojej, jak super.